Um, cześć, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli i witam was w kolejnym odcinku. Po jakże długiej przerwie, no nie mogę tutaj niestety nie powiedzieć i nie powiedzieć nawet dla was przepraszam, no bo no trochę to wyglądało, jakbym trochę olał wszystko. E, moje wytłumaczenie, czyli oczywiście klasycznie jakaś wymówka, jak to w szkole na lekcjach, dlaczego się spóźniłeś, dlaczego nie zrobiłeś zadania, bo coś, bo coś, bo coś. E, Inaczej, miałem bardzo mało czasu, może myślę, że głównie przez to. Miałem bardzo mało czasu na, na wszystko tak naprawdę w życiu i bardzo dużo się też wydarzyło. Dlatego też e, przykro mi trochę, ale może nie będzie tej samej energii, co była gdzieś tam w, w myślę, że w, w lipcu. Myślę, że teraz no troszeczkę się pozmieniało i to na pewno nie będzie ta sama, e, sama energia, ale zaczynamy Ragnaroka, jakby ktoś pytał, zaraz wyjaśnię dlaczego Ragnarok, gdzie is the Island, gdzie Fjordur, ale ładny obelisk by the way. Eee, no, może być, wiecie, ja dam z siebie wszystko, żeby te odcinki były jak najbardziej ciekawsze i tak dalej, ale myślę, że nie będzie już takiej energii, że wow, bo raz, że trochę nie ma zajawki, ale do tego przejdziemy zaraz, a dwa, że życie mnie trochę zjechało, szczerze mówiąc, dlatego musimy z tego wyjść, dlatego musimy sobie postawić, kurde, e, poziom wyżej niż możemy dosięgnąć i dzięki temu tak, będę teraz wam codziennie prawił morały na tych odcinkach. E, Czy będzie daily? Nie raczej, ale jutro się możecie spodziewać e, odcinka z e, Drakensanga. Dobra, lecimy, lecimy. Okej, zatrzymałem się na chwilkę, bo tutaj trzeba było sprawdzić, czy się wszystko nagrywa. Mamy obeliska, let's dame. Dobra. I w sumie nic tu nie mogę zrobić. O, mam hełm, wezmę sobie hełm. S? Nie no, nie wolno takich rzeczy robić, bo to jest z Ragnaroka właśnie. Wszystkie te rzeczy tutaj są z Ragnaroka, bo fun fact, idealnie praktycznie rok temu zaczynałem grać w Arka. Gdzieś e, od siedemnastego jakby października dostałem komputer, no i gdzieś tam właśnie w październiku, w listopadzie w ciul, w ciul, w ciul grałem w Arka. I let me check. E, damy sobie fagę. I właśnie te rzeczy tutaj e, są właśnie z tego wszystkiego, co zrobiłem na Ragnaroku na poprzednim save'ie. Mm, Ragnarok. Dlaczego Ragnarok? Ponieważ przed chwilą właśnie, przed chwilą spędziłem dziesięć minut na nagrywaniu odcinka z The Island, na którego w ogóle nie miałem planu, w ogóle nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić tam, bo wybiło mnie to z rytmu, plus ja też y, muszę się nauczyć na nowo trochę grać w Arka, bo nie grałem przez trzy miesiące i trochę mi się pozapinało, pozapominało, więc y, stwierdziłem walić ten odcinek, bo to był naprawdę stypiarski odcinek, naprawdę taki, ee, że jakbyście go oglądali, mielibyście takie, ale zamuła i dynie wyrosły właśnie teraz, pięknie, bardzo pięknie, po prostu pięknie. Zabierz mi dynię, znaczy daj mi dynię. E, zabieramy dynię e, i tak, e, stwierdziłem po prostu, że E, nie ma to najmniejszego sensu. E, na razie kontynuować tego The Island. Dajcie znać, czy chcecie The Island, Fjordur i tak dalej. Myślę, że powinniśmy pójść czym fresh, zostawić Drakensanka, zostawić Minecrafta, ale jeżeli chodzi o Arka, skupić się też, wiadomo, na jednej serii, czyli nie robić dwóch jakby serii od razu z Arka, czyli Fjordu i The Island, a po prostu zrobić tego Ragnaroka, a tamto na razie zostawić, wiadomo, możemy sobie tam wejść i powspominać wszystko, zrobić taki odcinek ostateczny, no i, no i po prostu e, zacząć tego Ragnaroka na pełnej, że tak powiem, pipce, e, żeby tutaj pięknie wszystko sobie zrobić. No i ja też właśnie potrzebuję takiego startu, bo naprawdę tam na The Island nie wiedziałem, co mam zrobić ze sobą. Latałem kuźwa tu, tam, tu, tam, tu, tam i tak wyglądało dziesięć minut odcinka. E, A to nie na tym polega dziesięć minut odcinka, które ma być e, tak naprawdę powrotem po trzech miesiącach. Ej, spokojnie, zaraz przejdę do jakichkolwiek takich bardziej głębnych wyjaśnień. E, Trilobite na sto czterdziestym piątym, świetnie, cieszę się bardzo. E, tutaj mamy Dodo, który będzie na dwudziestym, to możemy go sobie zaciukać. A podczas gdy będziemy sobie e, skurować tego tutaj Dodo albo zanosić go do naszej bazy, bo jesteśmy takim beach bobem na razie, to myślę, że mogę wam właśnie powiedzieć, że no nie było mnie przez te trzy miesiące, głównie przez to, że czasu nie było. Głównie przez to, że depresja, powiedziałbym, może wiecie, nie mówię, że tak stwierdzona i tak dalej, i tak dalej, no ale nie było za dobrze u mnie przez te trzy miesiące, e, z, praktycznie z niczym. E, w sierpniu też pojechałem do Polski, po tej Polsce wszystko się właściwie spierdzieliło e, i no nie mogę, nie, nie inaczej, musiałem się bardziej skupić na spróbowaniu wyjściu z pewnych problemów i tak dalej i polepszeniu swojego stanu psychicznego niż, niż gdzieś tutaj nagrywaniu i tak dalej. Ale teraz nie mówię, że jest perfekcyjnie, bo dalej jest to trochę do dupy, no ale nie będę się już, wiecie, tutaj wymówkował, ej, jest do dupy, to nie nagrywamy. Jest do dupy, to robię rzeczy, które robiłbym, jakby było dobrze, nie? Więc, więc no, co mogę tutaj powiedzieć? E, póki nie mamy jeszcze niczego do wody, to powinien zostać blisko gdzieś wody, a tamtej wody nie ma. Okej, dobra, nie ma problemu. E, no to pójdźmy może bardziej plażą, klasycznie, jakąś pierwszą bazę zróbmy, pierwsze dinki, może się dzisiaj uda coś tutaj pięknego oswoić. A tam mamy pierwszy drop. E, jakiś w ogóle dziwny kształt ma ten... <laughs> Mam nadzieję, że wam brakowało mojego srania się od jakichś tutaj, kurde, karbonemysów. Eee, dajcie znać, czy w ogóle dało, zmieniło się coś w ar-, w Arku przez ten czas, czy była jakaś aktualizacja, cokolwiek. Widzę, że dropy się zmieniły. Na Ragnaroku takich dropów chyba kiedyś nie było. Chociaż może to są też eventowe takie. One też kiedyś były chyba. Eee, bardzo ładna paprotka w powietrzu. Myślę, że tak mogło być, no. A tutaj mam Trilobite'a, Dodo, który sobie pływa, może jakiegoś dodulca byśmy sobie oswoili. E, zobaczymy zaraz. Najpierw po ten drop, chociaż pewnie będzie miał pięćdziesiąty tysięczny level i nie będę go mógł oswoić, e, otworzyć. E, dobra, mogę go od razu ot-, otworzyć i mamy tutaj... Wow, no bierzmy to od razu wszystko, naprawdę dobre rzeczy, a do tego mamy jeszcze tutaj skrzyneczki, które nie wiem, czy warto otwierać tym po prostu czymś, ale mamy Primitive Pike'a, Primitive Sword, yy, Nie mamy wagi, to na pewno, że nie mamy wagi, to jest do ogarnięcia, bo właśnie dostaliśmy dziesięć kilo kuźwa pajka i pięć kilo jakichś tutaj, że tak powiem, surowców do konsum-, konsumpcji. Ale nie wiedziałem nawet, że tu są te skrzyneczki, e, a bardzo dobrze, że są. Flint, flint, okej. Tylko trochę flinta. Czy tym też to mogę rozwalać? Nie. Tylko tym albo siekierą. Ward shield, okej. O, jest hatchet, dobra. Na tym mi najbardziej zależało, żeby właśnie hatcheta zdobyć. E, to możemy wywalić, łuk się nam w sumie przyda. Waga też by się nam bardzo przydała, ale nie mam na czym to jest expić tego teraz. Ha. Możemy wywalić w sumie to drewno, dobra, bo drewno się i tak gdzieś tam dobierze. I teraz możemy wszystko sobie to otworzyć pięknie tutaj naszym hatchetem otworzyć tak, yy, po prostu. No w sumie otworzyć w pewien sposób. E, chyba dostałem crossbowa, tak jest, dobra. Stone arrows, fajnie, fajnie. E, chyba i tak lekkie przeciążenie jest tutaj, ale myślę, że bardzo blisko mamy levela, to walniemy sobie razy w skałkę. Pięknie. I dajmy to tylko w wagę, przepięknie. Dobra, mamy łuk. Łuk mamy jeden, to w sumie dwa nam niepotrzebne. Znaczy mamy dwa, ale jeden nam niepotrzebny. E, jednego też bym tutaj wyrzucił, bo możemy sobie te dwa schować do skrzyneczki, jakby ten się nam rozwalił. Ale ja pewnie i tak bym go potem po prostu naprawił. No i dobra, co tutaj mamy? Jakieś antidotum do dupy, mi to potrzebne, naprawdę nigdy czegoś takiego nie używałem, ale i tak przechodziłem jakby arka, w sensie zaczynałem początek, a to są jakieś poty fajne. A, to w sumie mogłem to jakoś zostawić, to mam grób, dobra. Jak ktoś nie wie, co się dzieje, to to z eventu tego, mm, eventu jakże Halloween, Halloween, tak, Halloweenowego, który będzie, no ja nagrywam to wczoraj, tak jakby dla was, czyli dwudziestego piątego października. Dzisiaj, kiedy to wychodzi, jest dwudziesty szósty, dla mnie jutro. E, spodziewajcie się jutro Drakensanga, ale to chyba już powiedziałem. I spodziewajcie się, że prawdopodobnie zaczniemy sobie drivera przechodzić jakiegoś. Tak po prostu na luźno, nie wiem, żeby się pośmiać, żeby właśnie e, nabrać znowu tej takiej energii odcinkowej, a nie przymulać, że tak powiem, pały. E, fajnie, po co ja zbieram to drewno w ogóle, powiecie mi? Dobra, może szybko tam na timelapsie, czy po prostu czyk czyk, przelecimy sobie na tamtą górę, bo to coś ciekawego może być. A, tu może być też rekin. A nie, to nie rekin, to Ichtiornis. Ej, Ichtiornisy są chyba dobre na początek. Nigdy ich nie oswajałem, a może są dobre. Ha, trzeba to przemyśleć, może warto oswoić sobie takowego. Mhm, ale warto to sobie kuźwa zatankować Megalodona, za, jak to się nazywa, za... Załadować, jak to się nazywa, ty, montażysta, halo, halo, help me. E, czy Megalodon może mnie upieprzyć w dupę? Raczej może. Um, pozwólmy, pozwólcie, że go może ominę, albo dobra, zacznę mu strzelać w dupę. Może się uda mu troszeczkę obniżyć morale. No dobra, ale czy to w sumie jest aż takie ważne? Który ty masz level? E, na pewno wyższy niż ja. I co tu jest, ty mały karbonemys? O, ale fajnie jakby go było można urosnąć, że tak powiem, w pewien sposób. Czemu mam tak mało życia? What? Czekajcie, bo mi życie leci. W dół.
E, czy to jest jakaś pota? Um, tak, to jest ta, ten tatar dziwny. Mam sześćdziesiąt sekund, czy ja od tego nie zginę? Zginę. Ej! Dobra, help brief. Jak to to nie działa? Ty, ty. Przecież to mnie zabije zaraz, ty! Gościu! E! Tak nie wolno, ty! Zaraz się będę musiał odrodzić w tym samym miejscu. Zaraz megalodon tu, zaraz po mnie przyjdzie, ty! Jak zginąć? Zjeść battle tatara, wywal to w ogóle z ekwipunku. Dobrze, że drugiego nie zjadłem. No to fajnie, sobie zdedamy chyba. Chociaż dobra, nie, sekundowo to chyba przebijemy raczej ta. Wisa help briefa. Eee, nie, no zginąć nie zginę raczej, chociaż... Nie, dobra, zginąć nie zginę, ale będę miał bardzo małe życie. Chciałem się dostać na tą górę, to się kuźwa dostałem. E, dostałem się z Tatarem do praktycznie mojej śmierci. Się odradza, pięknie, no od razu, patrzcie na, patrzcie prawy dolny róg, znaczy właściwie macie przybliżenie. Mam nadzieję, że tych ikonek tylko nie widać, ale tak, tak może być, że je widać. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to są takie dwie ikonki, jeżeli ich nie ma u was na nagrywaniu. No i mamy już praktycznie setę, zajebiście. Dodo, jaki fajny opierzony. Siema Dodo, he, siemaneczko, witam cię. Setny level, let's, let's go. Dobra. O, dobra, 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 obstrałem manaty, myślałem, że to Terizinu. Mamy tu fajną górkę, mamy tutaj dynię, jakbyśmy sobie chcieli dynię se odupcyć, nie ma problemu. Czyli do wody nie byłoby daleko. Tu mamy jakąś plażę, plaża, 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 plaża. To jest ta plaża? To jest ta plaża. Okej. Ty, no to ta plaża byłaby wcale nie takim złym wyjściem, nie? Myślę, że tu gdzieś byśmy się właśnie mogli osiedlić, tu gdzieś przy tym drzewku zrobić sobie taką prowizoryczną bazę, pierwsze parazaury, pierwsze rzeczy tutaj, że tak powiem, trzymać. I myślę, że dzisiaj, oprócz tego, że właśnie sobie tutaj wybrałem, znalazłem pewne miejsce na bazę, budujemy jakieś pierwsze schronienie na szybkim timelapsie i nie będziemy dzisiaj robić dużo więcej, czyli dzisiejszy odcinek może trwać te dziesięć minut, no ale szedłem tutaj e, po przerwie i to jest główny motyw tego odcinka. Główny motyw też będzie to, że łóżko trzeba zrobić, a jak to się łóżko zrobiło w tej grze? Nie, w tej grze się nie dało spać w nocy. Aha. Aha. No dobra, teraz zastanówmy się, czy to na pewno jest dobre, aby tutaj robić tą bazę. Nie, chyba nie, bo zobaczcie, tam potem nie przejdziemy. Teoretycznie mogę cały czas się wracać tędy, ale czy to ma większy sens? Tam mamy plażę przy tym, może osiedlmy się gdzieś bardziej bliżej tej plaży, że bardziej gdzieś bliżej tej wody. No bo nie ma co teraz świrować z jakimiś wielkimi konstrukcjami, to i tak nie będzie baza marzeń. E, to ma być baza, w której będę miał blisko do wody, będę miał gdzie jeść i będę mógł się rozwinąć prowizorycznie. Więc tak też to zróbmy. O, hop, tutaj, proszę bardzo, parkour. Ciup, ale parkour. O nie, tylko nie one. To te ptaszory. Ale ja mam dobrego aima. Znaczy, może mam, miałem kiedyś, więc może teraz też mam.
O, ciekawe, czy to słyszeliście na mikrofonie, ale jakieś psy się, psy się, że tak powiem, gryzły, szczekały na siebie. Dramę miały życia. No nie, ty parówo. Raw meat? Ty, ja cię zaraz zabiorę, raw meat, że, że cię chłopie poskłada. No, tak cię poskładało. Zjedzę tego raw meata, nie potrzebuję i tak z ciebie dostanę więcej. He, he, he. dwadzieścia pięć, no dobra. Wyszedłem na minus, ale to nie ma znaczenia. Że mi jakiś strzał nie zabrało, bo kuszy. Te gówna są najgorsze, szczerze mówiąc, w tej grze, nie? Masakra jest z nimi, że to, no naprawdę. Dlatego trzeba... Mam nadzieję, że tęskniliście za tym, jak yy, ptaki kuźwa w arku mnie jumpscarują i latają za mną, bo nie mogą się ode mnie odpierdzielić. Dobra, trzeba go wyjaśnić, koleżko, koleżko, koleżko. Bo ja chyba nie wpisałem komendy. Na, na The Island wpisywałem komendę na, na tą, na... Żeby takich blurów nie było, ale tutaj chyba nie, chociaż w sumie mam dalej skopiowaną. W sumie nie wiem, czy się wbiła. Chyba, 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 chyba przestała mi działać kuźwa konsola. Super. No, to moja reakcja. To będą dzisiaj jeszcze blury, a na następny odcinek już ich nie będzie. E, dobra. Myślę, że... O, myślę, że spadnę szybko, cyk, pięknie, per, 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 perfekcyjnie. Okej, dobra, myślę, że na tej plaży gdzieś możemy sobie postawić pierwszego kloca, z thatcha oczywiście, no bo z czego innego. I dopiero w następnym odcinku będziemy mogli się zająć prawdopodobnie pierwszymi tame'ami, bo to chyba będzie najrozsądniejsze, żeby pierwsze tame'y najpierw sobie ogarnąć. Ja ogólnie dam sto czterdzieści w staminę, bo dla mnie ważna jest na początku stamina, potem sobie ją zresetujemy, nie ma z tym problemu. No i co, do dwieście wagi, a potem sobie polecimy dalej. Mm, Thatch foundation, thatch ceiling, thatch door frame, thatch ceiling, wall, door i hide sleeping bag wraz z e, Simple Bed, bo to będzie nasz punkt odradzenia z tego, co pamiętam, ale dziwne, bo nie da się w niej spać tak jak w Minecrafcie, I mean w Arku. Wiecie, pewnie jak wy tam dalej siedzicie sobie w Arku przez ten czas, gdzie ja tak naprawdę trochę wyleciałem, no bo nie grałem przez ten czas ani trochę w Arka. Jednak jak tutaj ziomki do mnie raz przyszły, to sobie odpaliliśmy Crystal Isles i tam pamiętam zjadło mi ziomka, że tak powiem. I to śmieszne było. No ale tak to, to, to my nie graliśmy, nie, ja nie grałem po prostu ani trochę w Arka. Więc dla mnie tutaj te nowe rzeczy nie są nowe, ale wiecie, pozapominało się pewnych rzeczy. Eee, I będę się musiał uczyć na nowo, ale żadne wyzwanie dla nas, wszystko sobie, wszystkim sobie wiadomo poradzimy. Mm, dobra, tu zostawmy kloca, tylko obok tych drzewek, pyk. Miał kloca z drzewkiem. O, fajnie, że, fajnie, że fundamenty działają tak jak powinny. Fajnie, że ja też jestem w fundamencie. E, dobra, będziemy potrzebowali jeszcze skrzyneczki, prawda? No fajnie, że mam, pewnie fiberu nie mam. Eee, mam rację? Mam rację. Prawdopodobnie to fiber, dlatego wywalmy sobie szybko wszystko. Zbierzmy sobie trochę fibera i teraz stwórzmy sobie piękne dwie skrzyneczki, które prawdopodobnie się zestakują na sobie, ale nie jestem pewien. Dokładnie tak, zestakowały się na sobie przepięknie.
Pyk, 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 pyk. Pięknie, wszystko mi, wszystko mi tutaj gra. O, fajnie, że sobie zjadłem cztery narkoberki, ale spoko, mamy tym berki, to nie robi problemu. No i dobra, wszystko sobie tu możemy zostawić na razie pięknie. trzydzieści miejsc, tu jeszcze też mamy trzydzieści miejsc, nie ma problemu. No dobra, chodźmy się teraz napić, bo, bo mamy yy, pragnienie, chciałem powiedzieć. E, nie, dobra, nie będzie się tam tak ciężko dostawać na ten, to wzgórze, a tu zawsze będziemy lekko bezpieczniejsi niż tutaj, na tej plaży. E, a tam już się zaczyna taka dżungla, że tak powiem, a to fajnie by sobie już było tam się gdzieś przeprowadzić gdzieś, myślę, w piątym, szóstym odcinku, no ale do tego potrzebujemy dobrego parazaura. Bo dobry parazaur to myślę, że nie będzie już z tym najmniejszego problemu. Albo może zrobimy coś, co ja, czego ja nigdy nie robiłem, czyli oswoimy sobie jednego parazaura, takiego głównego, oswoimy sobie drugiego parazaura, żeby był taki, że tak powiem, do bicia, a trzeciego takiego, takiego tragarza, nie? Żeby, wiecie, jeden miał wysokie mili, drugi był głównym, na którym ja będę jeździł, a trzeci był takim e, po prostu koleżką, który będzie mógł sobie nosić nam wszystkie rzeczy, żeby nie było problemu. No i wtedy możemy sobie lecieć na jakieś lepsze rzeczy, e, oswajać lepsze dimki. Wybrałem sobie dziwne wzgórze, szczerze mówiąc, muszę tu zeskakiwać, tu chyba nie ma w ogóle wejścia od, od boku. Ha, ciekawe, chociaż nie jest, dobra, dobra, jakieś tam prymitywne jest. Jedyne, co bym sobie jeszcze dzisiaj chciał zrobić, to że ch- chciał łóżko stworzyć, ale łóżko to by było to, że tak powiem, S plusowe, pięknie. To chyba tam lepiej się może odradzać czy coś. Fiber wood thatch, ok, no to w sumie fiber sobie chodźmy tu zbierzmy. E, wiem, że wood thatch mam w skrzynce, ale to wywalone jajca. E, pyk. Dobra, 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 let me check. A, to nie tutaj. Dalej nie mogę? O ty ruro. Dobra, dobra, tak się chcesz bawić. E, wait, nie ma problemu. E, Tecz, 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 wszystko mamy. Wszystko jest dobrze, pięknie zrobione. Mamy już nawet ponad tego tecza. E, proszę bardzo, bierzemy sobie simple bed, wszystko pięknie. To sobie możemy dzisiaj już wrzucić do skrzyneczki, bo to nie robi nam problemu. I tak dzisiaj właśnie kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że powrót się wam podoba. Dlaczego jest taki krótki? Dlatego, że może się wam właśnie nie spodobać i no nie będę, wiecie, tutaj nie chcę tutaj przesadzać, e, jeżeli wam się to nawet nie będzie podobać. Dajcie znać, czy kontynuuję Fjordura The Island. Ja myślę, że nie ma sensu. Mam ogólnie nagrany jeszcze w sierpniu, nagrałem jeden odcinek z Maćkiem e, z The Center, ale to nie mam pojęcia, czego będę wrzucał, czego po prostu zmontuję i na pu- niepubliczny dam jako wspomnienia. E, I jeszcze jest odcinek z E, Lamens, jakiego Lamens Sans? Z Fjordura, po prostu z oswajania wywek, ale to, to się, to się zobaczy, dajcie znać po prostu i spodziewajcie się jutro prawdopodobnie o dwunastej, czyli o tej samej godzinie co dzisiaj, eee, Drakensanga. Ja go dzisiaj też nagram i zobaczymy się jutro. Dajcie znać jakieś nowe pomysły, dajcie znać, czy się cieszycie. Miłego dnia, cześć, trzymajcie się, yo yo!